Ostatnio Alan Becker wrzucił nowy odcinek. Więc pomyślałem, że dzisiaj sobie na niego zareagujemy i zobaczymy, o co z nim chodzi. To jest o Minecrafcie, jakimś hardkorze. Zobaczmy, o co w nim chodzi. Dobra, więc mamy tutaj ten filmik 2 tygodnie temu wyszedł. Nie wiem, czy widać, bo moja kamera chyba zasłania. Nie, dobra, widać. I to ma już 300 lajków prawie. Zobaczmy, Hardcore Manhunt. Sprawdźmy, o co tu chodzi. Tu widać naszych głównych protagonistów, jakieś zbroje, a tu fioletowy gdzieś jest. Sprawdźmy, o co w tym tutaj chodzi. Dobra. Lecimy przez świat minecraftowy, jak widać. O kurde, ej, mocne rozpoczęcie. W ogóle jak ktoś nie wie, o co chodzi, to polecam sobie wbić na kanał Alana Beckera i zobaczyć poprzednie filmiki, bo to jest już odcinek 37. Więc to będzie, no wiecie, nie będzie od początku. To jakiś sen był. Ciekawie. Mam nether i fioletowy jest, okej. Idzie do nich. Oni sobie ognisko robią chyba. Żółty z tą swoją różdżką. Ej, o co tu chodzi? Oni chyba przechodzą Minecrafta, tak o. Tak mi się wydaje przynajmniej. Okej, biegną ci villagerzy. Aha, nie, no takie to easy jest. Patrz, on ma tą różdżkę i on może sobie wszystko czarować. Nie, to jest easy. To jest easy, to możesz Minecrafta przejść w 0 sekund. Tak. Widzisz? Czy on ich troluje? Nie, on ich nie troluje chyba. Nie. Chyba, nie, nie troluje ich na 100%, widzisz? O co tu chodzi? Czy oni tu wszystko zbierają, a okazuje się, że on może, o właśnie. Że on może zrobić to w 5 sekund. No super, nie? Tyle się nadała ich praca. Okej. Ej, w lesie ładne. W takim zielonym mi się podobało. Co ty robisz? Zepsuje ci się, idioto! O, to jest ładnie. Nie, to jest zarąbiste, pięknie. No to będą te stojaki z miniatury. Chyba. O co chodzi z tym hardcorem? Bo tu jest hardcore pisze, a tu żadnego hardcora nie widzę na razie, bo jest mega łatwo. Oni będą pracować za nich! I oni się pewnie zbuntują na 100%. Ja już przewidziałem całą fabułę tego filmu. Na bank.
Wstają stickmany. I co? I pewnie zobaczą, że oni coś odwalili tu już, nie? A nie, dobra, oni się biją, dobra. No, ciekawe, ciekawe. Jak zielony sobie poradzi z nimi? No, jakoś łatwo. Jakoś za łatwo idzie na razie. Nie, bo tu oni się ciągle respią. Ciekawe, kiedy mu się stamina skończy, nie? W Minecrafcie nie ma staminy, ale tu chodzi o to, że on się zmęczy. No i chyba się nie skończy. Albo i... Wkurzyli się, ej. Okej. Brawo, super. Nie, myślałem, że oni już się wkurzą i będą chcieli go zabić. Ale jednak nie. Albo i tak. Ej, ale fajne, ładne. Ale ładne, nie? Pa, ale w ogóle fajne. Realistycznie to się wszystko rusza i tu się glitchuje jak w tym, jak na początku samym. Oni się pewnie zglitchują i będą chcieli ich zabić. No kuźwa, co ja mam z tym zabijaniem? No na bank tak będzie. Mówię wam. Jakaś skrzynia, co to daje? To pewnie będzie jakiś lucky block znowu, nie? Które wystrzeliwuje jakieś itemy najbardziej losowe. Różdżką, o. Nie, to tak się zadziała chyba. Różdżka versus glitch, nie? Co wygra? Co wygra? O kurde, to im zabrało to. Ej, fajne, mi to przypomina taki stary odcinek z tego. Z Lucky Blockiem, nie, z tym, z Command Blockiem właśnie. Tam był pomarańczowy jakiś, karmelowy. Karmelowy on ma kolor, ale on się nazywa Król Pomarańczowy. Hardcora mają, no oni będą walczyć pewnie między sobą, 100%. No, chyba każdy wie, co to jest Minecraft Hardcore, nie może tłumaczyć, jak zginiesz, to już się nie odrodzisz. No co wy robicie? On zginie. Co jest? Mega dziwne. Że on się odrodzą i on się odrodził. No i oni teraz, aha, będą się chcieli zabić przecież i... Właśnie, on się już nie odrodzi, nie? Nie, zbuntują się teraz, nie? Bo zabił jego kolegę. Zielony zabił ich. No. A, panika, panika. Dobra. Oni się boją, no. Kurde, kiedy oni się zbuntują, bo na bank się zbuntują. Przecież ja ich tam widzę w tych zbrojach. O, może teraz. Jest, dobra, w końcu. W końcu moja teoria się sprawdziła po 5 minutach. Dobra, po 4 może.
Walka. No, macie przesrane, bo oni mają jeszcze te ulepszenia. A, jednak nie mają. Ej, czemu oni się nie mogą odczarować? A, no właśnie, bo sobie pomyślałem tak, że ta różdżka się już naprawiła, ale przecież ona nadal jest właśnie. No i po różdżce ma. Ej, ciekawe, czy to zniknie na stałe, czy to jest taki filmik poboczny, wiecie, że tak o. I następnym razem będzie już wszystko normalnie, nie? Ciekawe. Gonią ich. Nie, oni się pewnie jakoś ulepszą, ci protagoniści i no jakieś zbroje właśnie zrobią lepsze. No na koniach to oni szans nie mają uciec. O, ale mają szansę ukryć się. No już nie. Slimy, teraz to będą moby wszędzie wyskakiwały i oni będą, o właśnie, musieli zawracać ciągle. Ale to dziwnie wygląda, to wygląda, jakby to było pod jakąś wodą, nie? Tu jest ten. Mega dziwnie, albo jakby lodem było zabudowane, że takie dziwne. Nie wiem, nie, to wygląda, jakby tu była jakaś warstwa druga, ale by była tak, jakby to powiedzieć, lekko niewidoczna. Przeźroczysta lekko, nie? Tak to wygląda, jakby jakiś niebieski ten i przeźroczysty trochę. Przynajmniej według mnie. Dziwne. Ale to po prostu niebo i mgła. I już po nich. Chociaż jak jeden zielony wygrał z nimi sześcioma naraz, no to tu też by nie było raczej problemu, ale oni mają tym razem te netherite'owe zbroje, więc może być większy problem. I co, oni zginą? Nie, to będzie naprawione jakoś. O, mówię. Tak. I oni tą tarczę zaraz przebiją, ona jest z drewna, jakieś gówno drewniane to. Ale to Minecraft, to się nie przebije przecież tak łatwo. Yo, ale dobra, i coraz lepszą jakość to ma animowania, nie? Zarąbiste. A. No, to ciekawe, ciekawe jednak, nie? Starczy mu. Tak. Kolca się złapał. Co jest? Ale posrane. Jakaś ta. A. No i to tyle z ich latania. Zginą. Do wody, pa, będzie woda. Albo water skilla zrobią. Nie. Z tego nacieku, z tych kolców to chyba woda podobno leciała, nie pamiętam już. W Minecrafcie. Redstone, zróbcie jakiś mechanizm, dzięki któremu będziecie mogli wejść. O! Rozkopią to i pewnie im się przypomni. Nie, dobra. Kopanie jest jednak łatwiejszym sposobem. Dużo łatwiejszym. I mądrzejszym. No i tylko fajerwerki te zmarnowali.
Ale oni tu ciągle są. Ta, już po nich. Nie no, na pewno jak przeżyją, bo to pewnie protagoniści oczywiście zawsze jest tak, że przeżywają. To było zapisać umierania chociaż jednego z nich. Coś się stanie złego. Ktoś ich strzeli tym łukiem, któryś z nich, nie? Stąd. Dobra, teraz to już raczej nie. Tak. Brodawki jakieś. No w ogóle się nie da jeść w tym Minecrafcie, ale tu jest, że się da. On się otruje przez to gówno. Ej, mówiłem. Dosłownie, nie? Tak, schował. To jest jak w tym, jak w jednym ze starszych filmów z tej serii, z tej samej. Gdzie oni trafili na Skyblocka chyba. Podobne to było. A oni tu budują. Czemu ci idioci nie mogliby się podbudować po prostu? Oni są serio takimi, tacy głupi są? A, fantomy. O, właśnie chciałem powiedzieć, żeby budować tam, nie? Już dużo lepiej będzie. Tam się już budują, nie? Jak można się po prostu wspinać. Myślałem, że oni się podbudują po prostu jakimś dirtem, łatwiej by było chyba. Ale dobra. Woła kogoś. Jak on może... Nie, aha, dobra, one lecą po niego, ale teraz polecą po... A, dobra, myślałem, że on wezwie te fantomy, żeby po nich poleciało. W sensie, że wiecie, tak zagwiżdże i oni zwrócą uwagę na tych. Ale nie, inaczej to. Niech chłopiec za tym. Skacz po tych fantomach, skacz po nich, chociaż oni by nie unieśli tego. W ogóle jak oni unoszą ich wagę, to jest niemożliwe. Na bank by to się nie udało. Okej, następny. Fajny, ale zaraz stracą wszystkie, nie? U, ciekawie. On mu przetnie tą linę, nie? Pa, pa, przetnie mu tą od wędki. Może się urwie. Aj, nie. Gorzej. Bo każdy spada. Ale spadli w ten sypki śnieg, tylko myślałem, że oni się tu już zatopią, bo przecież w sypkim śniegu się zatopisz, ale dobra. Tamten spadł jeszcze z tymi nogami, on się nie wydostanie już chyba. Udusi się. Dawaj. Na pewno jakoś wyjdzie. Pomarańczowy. Ja go będę nazywał karmelowy, no bo on ewidentnie ma taki karmelowy kolor. On się nazywa Król Pomarańczowy, King Orange, ale ja wolę go nazywać karmelowym. O kurde, jak to się nazywało? Old World? Nie wiem, odległe lądy.
Hey guys, it's Alan.
Co jest?
Did you guys like that episode?
Ej, co?
Sure hope you did, because we're already
Kurde, to będzie cała seria z tego chyba. Ale fajne, nie?
working on the next one. Quick question.
Ta, pracuję nad następnym.
Who can tell me the answer to this math problem? You have 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, next question. Which switches need to be closed to light the light bulb?
Co to jest? Ej, dobra.
5, 4, 3, 2, 1. And finally, what is the answer to this question?
So I won't tell you the correct answers, but I will say that the answers are a hint to the future episode.
Pewnie jakaś ta reklama zabawek jest, nie? Na bank.
If you need some help answering, no problem, because this video is sponsored by Brilliant.
Co to jest? Aha.
Brilliant helps you become a better thinker and problem solver using thousands
A nie, dobra, to jest sponsor, to nie, już nie będziemy tego nagrywać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się podobał filmik, widać, że coraz lepszy i bardziej zaawansowany, no ten styl jest animowania. Mega fajny, coraz bardziej się rozwija ten Alan Becker. Fajne, spoko. Czekam na następny odcinek, na którego sobie oczywiście zareagujemy tu. No i co? Nara!